Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer KTM i GasGas. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Ja Włoch i pan Daniel Dubois, troszeczkę francuski, ale jedna rzecz jest ważna. Było 48 godzin, najbardziej intensywne wszystkie modeli Harley Davidson. Jaki jest tajemnica sukcesu tego formuła i jakie są te osiągi, które mieliście właśnie przez tego spotkania z prasa, Daniel?
Słuchajcie, tajemnica tego sukcesu jest bardzo prosta. W Harley'u przede wszystkim chodzi o wspólną jazdę.
Motowizjonerów? <laughs> Te same twarze.
Te same twarze.
Skąd znam tego pana? On był u mnie w domu, on był na Mazurę.
Ten kraj jest...
Oni są nasi koledzy od nie motowizjoner, ale...
Tak, ja jestem po prostu wynajętym statystą.
<laughs> Oj, przyznaj się, dawaj twoi credentials.
Pojawiam się w każdej produkcji. Credentials, o człowieku, są takie.
<laughs> Firma?
Motovoyager.
Motovoyager, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Motovoyager, portal, który daje niezbędne informacje. Idziemy zobaczyć troszeczkę te pojazdy, które my, które uważamy się najmądrzejsze, wybraliśmy, bo my <laughs> jesteśmy od turystyka szosowa, więc wybraliśmy ten moto, które według Harley'owcy jest najmniej Harley od Harley'ów. I nawet z kuframi prosiliśmy, <laughs> przynajmniej tak prosiłem, żeby mógł spakować mój kosmetyczka, który jest... Nie, żartuję. Ja lubię ten motocykl, mimo tego, że na pierwszy rzut wtedy byłem niemiły, bo wyglądało troszeczkę inaczej, wspominał mi ten Hoover, to co moja <clears throat> babcia używał do wax, ten z przodu, było identyczne i udowodniłem nawet dystrybutor, że trochę ten podobieństwa było, ale motocykl jest niezawodny, 150 koni. Nawet muszę przeprosić widzów, bo wtedy deklarowałem, że nie była obecna ten gniazda USB. Nieprawda, jest dobrze schowane, ale jest.
I wiadomo, że moje krytyki, dobra, jestem pedantyczny, było do niektóre wykończenia typu ten spoiler, ale powiedzmy, że motocykl nic nie brakuje. I wspominamy, ta para Polaków, które się kręci dookoła świata, szacunek i szapola dla nich, bo oni, możemy tak powiedzieć, że już są pod patronatem bezpośrednio od Milwaukee, siedziba ikoniczna od tego marka i tego modelu. Ostatnie przygotowanie trwają i wspominamy, że już tutaj ten salon się nazywa Defender. Yes! Defender. Żadna z wspólności z Land Roverów. <laughs> I możecie tutaj na Primasa Tysiąclecie, które dla osoby z stolica jest taki moto alley, nazwiemy ją tak. Co powiedzieć odnośnie tego piękny motocykl piękny tir, sorry, pochodzący z Czech, który właśnie reprezentuje ten Harley on Tour. Dzisiaj <laughs> to jest właśnie ten auto od nasz redaktor, który będzie dzisiaj filmmaker dla całego teamu. To jest dla nas kolejny powód duma. Harley on Tour to jest ta inicjatywa, która powinna dla dziennikarzy ilustrować te różne modeli od Harley. Dzisiaj będziemy na taki jedno z ten piękniejsze, nawet dla obcokrajowca jak ja, części, mianowicie Mazury. Motowizjonerów, można tak powiedzieć, międzynarodowy Autumn Vibes Ride. Angielskie imię, ja Włoch i pan Daniel Dubois, troszeczkę francuski, ale jedna rzecz jest ważna. Było 48 godzin, najbardziej intensywne wszystkie modeli Harley Davidson. Jaki jest tajemnica sukcesu tego formuła i jaki są ten osiągi, które mieliście właśnie przez tego spotkania z prasa, Daniel?
Słuchajcie, tajemnica tego sukcesu jest bardzo prosta. W Harley'u przede wszystkim chodzi o wspólną jazdę. Więc wpadliśmy na pomysł, że najlepiej jest pokazać wam, jako dziennikarzom, o co tak naprawdę wchodzi w Harley'u, tak? Ten cała idea Unite We Ride. Harley, który jeździ po, znaczy ciężarówka z Harley'ami, która jeździ po całej Polsce, testy, które macie u różnych dealerów. Zobaczcie, za każdym razem formuła jest taka, że jeździmy razem. I o to właśnie wchodzi. Nawet jeśli mamy taką pogodę lepszą bądź gorszą, za każdym razem ta przygoda, która się buduje, to jest ta wspólna jazda, bo to buduje więź między ludźmi.
Zgadzam się z naszym kolega, który wiadomo, jeżeli chcecie testować, wspominamy zawsze, że Twin Peaks, to samo jak ten serial TV, możecie znaleźć w Warszawie, ale Harley jest obecna wszędzie. Ale to, co mnie pomogło te 48 godzin, jest jedno stereotyp, bo tylko głupi ludzie nie zmieniają zdanie. Ja miałem jeden pierwszy test od Pan America, na którym ta estetyka mi się nie spodobało. Może ograniczyłem na ten test tylko do Warszawy, a teraz robiąc tych kilometrów, które zawsze mówi do was też dziennikarze, nie można ocenić motocykl po jazda na Marszałkowska albo na Starówka. Więc zrozumiałem ten wigoda, rozumiałem te fantastyczne zawieszenie inteligentne, naprawdę inteligentne. Ta hamowania made in Brembo, więc Amerykanów też nas lubią. I zapytam właśnie do Daniel, co on sądzi o ten model właśnie Pan America i czy on ma szansę wyprzedzić ten kuzyn właśnie niemiecki.
Wiecie co, ja odpowiem bardzo krótko. Mamy dużo motocykli demonstracyjnych u nas w salonie, do których oczywiście zapraszam was do testów. Niemniej moim ulubionym motocyklem, który najczęściej sobie biorę i paradoksalnie do jazdy po mieście też, jest właśnie model Pan America. Sam fakt, że to był jeden z moich pierwszych doświadczeń, jeden z pierwszych moich motocykli adventure'owych, które miałem okazję tak bardziej objeździć, sprawił, że w ogóle zakochałem się w tym segmencie, bo niestety, ale z mojego doświadczenia też późniejszego, wiele adventure'ów jest dosyć raz, że skomplikowana, dwa, że nie taka prosta w obsłudze i też chodzi mi o samo obycie i jazdę. Sama Pan Ameryka, jak pewnie zauważyłeś, jest motocyklem, na który po prostu wsiadasz, jedziesz i zapominasz o tym, że to jest Harley Davidson, zapominasz o tym, że to jest adventure, bo to jest po prostu kawał dobrego sprzętu i nic więcej od niego nie oczekujesz. Jeśli pytasz się o to, jak porównujemy sprzedaż albo sam motocykl do jego odpowiednika niemieckiego, ja bym powiedział raczej, że ciężko powiedzieć, bo nie do końca bym powiedział, że tutaj Harley celuje w samą markę BMW i tutaj chce być dla niego bezpośrednim konkurentem, bo Harley Davidson należy zaznaczyć jedną rzecz. To nie jest tak, jak w przypadku wielu innych brandów, Austriackich czy japońskich, że zebrało się grono inżynierów z innych marek, którzy przy okazji siadli do deski kreślarskiej i pod znaczkiem innej marki razem wspólnie stworzyli motocykl. Nie. Tu należy zaznaczyć, że model Pan Ameryka przez Harley'a Davidsona został od podstaw stworzony przez tych samych ludzi, którzy od 20-30 lat budują te legendarne silniki wolnoobrotowe, V2, wiecie, te ciężkie Harley'e Davidsony, które my kojarzymy, też z popkultury. To ci ludzie stworzyli od początku ten motocykl, to ci ludzie mieli wizję na to, żeby ten motocykl był zupełnie inny i co dzisiaj, po już kilku latach bycia w portfolio tego modelu, mi jako dealerowi pokazuje, że to był przepis na sukces, bo dzisiaj naprawdę nikt na początku, zwłaszcza, nie spodziewał się, że to będzie tak dobrze sprzedający się motocykl.
I jest tego warte, bo oprócz właśnie mała dygresja, podziękowania do całej organizacji od Harley Davidson, który nas gościował z białej rękawiczki. <laughs> Mieliśmy fantastyczne kolacje i a propos właśnie stereotypy, wszyscy Harley'owcy piją dużo alkohol. Kurczę, byli bardzo prawie grzeczni jak ja abstynentem, więc zaczynamy też lepiej rozumieć ten świat Harley. Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu Rapid Motocykle Poznań, dealer KTM i GasGas. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Sponsorem programu firma motopakiet.pl. Ale jedna pytania, mimo tego, że daję was 5 plus i buziaka do organizacji, bo byliście fantastyczne. Jedna pytania prowokująca muszę dawać. Nauczyłem się, że nie zawsze w motocykla musi być coś racjonalne i logiczne. To samo kiedy jeździłem od Warszawy do Łeba z model Bober, dobrze, było Triumph, ale nieważne. To samo dzisiaj próbowałem też zamierzyć z Fatboy, które możemy powiedzieć, że to jest motocykl dla kultowe ludzi, ludzi, którzy rozumieją, na czym ten rzecz polega, bo wiadomo, miałem trudności, żeby się trzymać stabilne, ale prawdopodobnie ty, Daniel, masz kilka anegdota, które wytłumaczy mi, na czym jest zalegana ta cała ikona.
Wiesz co, Fat Boy jest taką ikoną motoryzacji. To nie jest po prostu model. Ja zawsze mówię klientom, którzy do nas przychodzą do dealerstwa, bardzo często ludzie po prostu chcą Fat Boya. Jakby nie Harley'a Davidsona, oni chcą Fat Boya. Nasza marka, w związku z tym, że sama w sobie jest kultowa, wypracowała też kilka takich znanych w popkulturze motocykli. Między innymi jest to Harley Davidson Fat Boy, którego dużo ludzi pewnie będzie kojarzyło, nie wiem, jako motocykl Schwarzeneggera chociażby. Jak sama nazwa wskazuje, on po prostu ma być tym większym chłopcem. Jest to softail, jest to cruiser, więc ja bym to pasował jako model, który ma być przede wszystkim bardzo uniwersalny, pomimo tych różnych ciekawych przywar, które wskazałeś, na przykład najszersze fabrycznie instalowane koło przednie w motocyklu na świecie ever. Żaden inny model motocykla jakiejkolwiek marki nie ma tak szerokiego koła przedniego. Z tyłu również 240, pełne felgi. To po prostu ma być motocykl, który ma robić wrażenie. I ja zawsze to porównuję do tego, że jest to trochę marka w marce. To jest po prostu Fat Boy. To nie jest Harley Davidson jakiś tam softail. Nie, to jest po prostu Fat Boy. I to jest fajne, bo Harley Davidson jest jedną z niewielu marek, która absolutnie robi wszystko, żeby jak najbardziej zostać z tą swoją tożsamością i kulturą, bo ludzie tego chcą. Ja zawsze porównuję niektóre motocykle do takiej przygody, którą możemy sobie odbywać, gdzie czasami chcemy, tak jak my wczoraj chociażby, pojechać sobie do fajnego pięciogwiazdkowego hotelu, gdzie mamy wszystko, jest super, a czasami chcemy pojechać pod namiot. I to nie jest tak, że któryś z tych wycieczek jest lepszy, któraś z tych wycieczek jest lepsza, któraś jest gorsza, bo chodzi za każdym razem o przygodę. I każdy softail, zwłaszcza takie jak ikoniczne, jak chociaż Fat Boy albo Lowridery, które nam się będą kojarzyć z Synami Anarchii chociażby, to są bardzo, bardzo ikoniczne modele, za którym przede wszystkim idzie taka aura Harley'a Davidsona. I to jest przede wszystkim motocykl dla osób, które chcą się wyróżnić z tłumu, ale co najważniejsze, są indywidualistami, bo to nie jest motocykl dla wszystkich i to należy zrozumieć. To nie dlatego, że coś jest z nim nie tak. Nie, to zazwyczaj po prostu chodzi o to, że motocykl jest bardzo indywidualnym przedmiotem, bardzo indywidualną częścią i stanowi jedność z kierowcą. I to jest właśnie Fat Boy po prostu jest dla niektórych osób bardzo okej, a dla niektórych nie. I szczerze wam powiem, nie wiem, od czego to zależy, to chyba zależy przede wszystkim od charakteru.
Panowie, to było Daniel Dubois i z wasze Fat Boy Motowizjoner, włoskiego Fat Boy. Powiem, że tak się przekonałem, że powiem was, Unite, we ride!
Dzień dobry, dzisiaj z Alagardi jestem z moim kolega Tony i dzisiaj będziemy ruszyli taki temat bardzo poważny. Razem z program Motowizjoner postanowiliśmy właśnie być ambasadorami dla takiej akcji charytatywna twowheelsforlife.org. Na stronę będziecie widzieli, że oni są oficjalne firma albo instytucja charytatywna współpracująca z MotoGP. Więc na czym rzecz polega? Zbieramy te pieniądze, kupując może jedna koszula, jak ja zrobiłem, to jest wystarczająco, żeby potem kupić takie motocykle, które są warte około 5000 euro i które są prowadzone przez takie aniołki, nazywają się Riders, i te motocykle transportują leków albo czasami nawet pacjentów, żeby dostali na przykład szczepionki, żeby było do nich dawane takie wizyty medyczne do najbliższego szpital. Bardzo często ambulancja nie robiłby ta robota, dlatego jeszcze raz motocykle są kluczowe, ale wasza pomoc chyba jest bardziej kluczowa. Ruszajcie wasze portfele, zamówimy jedna koszula, coś symboliczne, lub przez patronatę kontaktujecie nas w programie przez adres motowizjoner.gmail.com. Wspomagajmy, wspomagajmy, wsparcie są zawsze potrzebne i będzie też taki return on image dla naszego ducha. Ten karma wróci, proszę mi wierzyć.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.